Jak stworzyć kurs, który się sprzeda? Kluczem do stworzenia udanego kursu online jest połączenie trzech elementów. Po pierwsze, Twoja wiedza i doświadczenie. Musisz wybrać temat, w którym czujesz się pewnie i masz unikalną perspektywę. Twoja pasja i autentyczność są tu najważniejsze. Po drugie, zainteresowanie rynku. Nie wystarczy mieć świetny pomysł, ludzie muszą go szukać. Aby znaleźć dochodową niszę, wykorzystamy sztuczną inteligencję. Pokażę Wam, jak za pomocą narzędzi takich jak ChatGPT czy Gemini odkrywać trendy, analizować popularność tematów i znajdować luki na rynku. Po trzecie, rozwiązanie konkretnego problemu odbiorcy. Twój kurs musi być odpowiedzią na palącą potrzebę. Musi rozwiązywać problem, który trapi Twoich przyszłych klientów. Ludzie kupują rozwiązania, a nie tylko wiedzę. Przejdziemy teraz do praktyki. Po znalezieniu pomysłów z pomocą A I, użyjemy Canvy do stworzenia wizualnej mapy myśli, która pomoże nam uporządkować i rozwinąć nasze idee. W ten sposób z chaosu pomysłów wyłoni się jasny i konkretny plan na dochodowy kurs.